Witam Cię serdecznie, z tej strony Artur Kosiński. To jest ósmy odcinek wideoporadnika Marketing praktycznie dla każdego. Jeśli chcesz obejrzeć poprzednie odcinki, zapraszam Cię na mojego bloga arturkosinski kropka pl ukośnik blog. Znajdziesz tutaj wszystkie poprzednie materiały, które zostały opublikowane. W poprzednim odcinku opowiadałem Ci o systemach C M S, mówiłem Ci, co to jest, pokazałem, jak to działa w praktyce. Jeśli nie widziałeś tego odcinka, zajrzyj sobie na bloga i nadrób zaległości. Bo dzisiaj przejdziemy dalej z tematem C M S-ów, opowiem Ci, jakie są rodzaje C M S-ów dostępne na rynku oraz, y, które z nich są dla Ciebie lepsze, a które gorsze. Wskażę Ci ich wady i zalety, y, dzięki czemu będziesz mógł, y, będziesz bardziej przygotowany do świadomego wyboru systemu C M S dla Ciebie, gdy będziesz kupował swoją stronę internetową. Przygotowałem dla Ciebie takie małe zestawienie, y, te, tego podziału C M S. Ogólnie au-, C M S-y dzielą się na dwie grupy. Pierwsza grupa to są systemy autorskie, a druga to są systemy open source, czyli systemy otwartego kodu, y, z otwartym jakby źródłem, y, i to jest taka podstawowa, y, podstawowy podział tych systemów. Jeśli kupujesz stronę internetową, to powinieneś wiedzieć, y, na jakim systemie ona powinna być oparta i dlaczego właśnie na takim. Dlatego chciałbym Ci wyjaśnić różnicę między systemami autorskimi i tymi otwartymi. Generalnie systemy autorskie, yy, może zacznijmy od tych otwartych. Systemy otwarte, jak sama nazwa mówi, <laughs> są otwarte i, yy, posiadają zgodny ze standardami kod, który jest tworzony przez społeczność programistów. Jest ten system dostępny za darmo, czyli jakaś społeczność, jakaś grupa ludzi na całym świecie często tworzy wspólnie taki system C M S, który, którym można zarządzać stroną internetową i ten system jest udostępniony za darmo, gdzieś, y, tam w internecie można go sobie pobrać i na jego podstawie stworzyć swoją stronę internetową. Natomiast systemy autorskie to są systemy pisane przez, y, daną firmę, czyli przez wykonawcę danej usługi, na przykład usługi stworzenia strony. Y, I ten kod jakby jest niedostępny dla innych, czyli to jest coś tworzonego konkretnie pod dany projekt, pod danego klienta. No i w związku z tym, że to tworzy jakaś jedna firma i jakby kod ten nie jest, y, opublikowany nigdzie indziej, y, ciężko jest zweryfikować jego jakość. Na przykład taki kod może być dziurawy, czyli jeżeli programista, który tworzy taki system, y, nie zadba odpowiednio o jego zabezpieczenie, to łatwo jest się do niego włamać. Y, taki system jest na przykład narażony na ataki hakerskie, co nie zdarza się przy systemach open source, które są na bieżąco aktualizowane, gdy są tam wyłapywane jakieś, jakieś dziury, to jest to wszystko na bieżąco łatane i aktualizowane, więc tutaj odchodzi takie ryzyko jakby ataku na tą stronę. Kolejna zasadnicza różnica, systemy open source są darmowe w korzystaniu, tak jak Ci powiedziałem, natomiast systemy autorskie często są płatne, czyli firmy, które stworzą ten system, życzą sobie jakąś miesięczną na przykład opłatę, jakiś miesięczny abonament za to, że Ty możesz z tego systemu korzystać, czyli możesz się tam zalogować, zmienić coś na stronie. Generalnie wszelkie abonamenty związane ze stroną internetową yy, są dla Ciebie niekorzystne, musisz to zapamiętać. Najlepsze dla Ciebie rozwiązanie jest takie, gdy kupujesz stronę, zapłacisz za nią raz i wtedy już nie masz żadnych dalszych kosztów. Najgorsze rozwiązanie jest takie, gdy kupujesz stronę w oparciu o jakiś abonament, na przykład trzydzieści, pięćdziesiąt czy sto złotych miesięcznie, ponieważ wtedy szybko zaczynasz przepłacać. Kiedyś w mojej książce na temat reklamy w internecie zrobiłem taką symulację. Jeśli masz tą książkę lub zamierzasz ją kupić, to możesz tam przeczytać, jak to dokładnie przebiega i ile konkretnie przepłacasz po którymś tam roku korzystania z tej strony. Natomiast wracając do systemów autorskich i otwartych, systemy otwarte mają bardzo dobre wsparcie techniczne, ponieważ są tworzone przez społeczność, są liczne fora, na których można rozwiązać jakby, jakieś swoje problemy. Jeśli zdarzy ci się taka sytuacja, że kupisz stronę, a wykonawca zniknie, gdzieś tam przepadnie bez wieści, co często się zdarza, to y, y, możesz w łatwy sposób uzyskać jakieś wsparcie odnośnie działania Twojego systemu C M S. Kolejna różnica, y, systemy otwarte. Każda szanująca się firma na rynku tworzenia stron y, umie takie systemy edytować, zarządzać nimi, czyli jeśli masz stronę na WordPressie lub na Drupalu, czyli na popularnych systemach otwartych, to możesz zgłosić się z rozbudową tej strony do w zasadzie każdej firmy, ponieważ większość firm zna te systemy i umie na nich pracować. Natomiast jeśli masz stronę na systemie autorskim, to tak naprawdę edytować ten system umie tylko jego autor, a inny programista musi najpierw rozłożyć tą stronę na czynniki pierwsze, żeby móc jakby dopiero ją zmieniać. Więc jeśli zależy Ci na, na tym, żeby Twoja strona była łatwa w obsłudze i na przykład rozbudowie później i nie chcesz się wiązać z jedną firmą, to dużo lepszym rozwiązaniem jest system otwarty, ponieważ każdy może go w zasadzie edytować. I systemy otwarte są tańsze w rozbudowie, ponieważ ta społeczność programistów, o której Ci mówiłem, na bieżąco tworzy nowe moduły, które rozbudowują działanie systemu. Natomiast jeśli chcesz system autorski rozbudować o coś, o jakiś nowy moduł, to za każdym razem ten moduł trzeba napisać od podstaw do Twojego konkretnego systemu, więc jest to droższe niż skorzystanie z gotowej wtyczki.
Systemy autorskie mają mnóstwo właśnie darmowych wtyczek, modułów, natomiast w autorskich trzeba te moduły dopisać. No i wreszcie systemy otwarte są zazwyczaj bardzo proste i intuicyjne w obsłudze, co często nie zdarza się w przypadku systemów autorskich, ponieważ często są one pisane zgodnie z jakimś zamysłem jednego programisty, który to robi, i dla innych osób może to być nieczytelne. Natomiast systemy otwarte zazwyczaj są bardzo proste w obsłudze. I teraz najpopularniejsze systemy otwarte, które ja polecam i na których ja zresztą też tworzę swoje strony, to jest WordPress, yy, następnie Drupal. Może wejdźmy sobie na stronę WordPressa. To jest taka zwykła, prosta strona. Jak widzisz, tu jest forum dyskusyjne, gdzie można sobie zadać jakieś pytanie, jeśli są problemy, dokumentacja yy, i wiele innych rzeczy, a także przykładowe strony na tym systemie. Kolejny system dosyć ciekawy, z którego korzystałem dość dużo, teraz przerzuciłem się na WordPressa, to był Drupal. Tu jest podobnie, jest to tak samo tworzone przez społeczność, jest pełna dokumentacja, jakieś wsparcie. Jest jeszcze system Joomla, dosyć popularny. Joomla, dokładnie tutaj. Ja akurat z niego mniej korzystam, jakoś za bardzo mi nie leży. Najbardziej lubię WordPressa, aczkolwiek to są trzy systemy, na których powinieneś bazować, jeśli kupujesz stronę internetową, ponieważ te trzy systemy w zasadzie każda firma będzie mogła Ci później edytować, rozbudowywać i aktualizować. No i w zasadzie to by było wszystko w tym, w tym odcinku. Jeżeli ten film Ci się podobał, to mam do Ciebie trzy prośby. Jeśli oglądasz go na moim blogu arturkosinski kropka p l ukośnik blog, to pod każdym filmem masz czerwoną ramkę z możliwością zapisania się do newslettera. Zapisz się na niego, będziesz dostawał powiadomienia o kolejnych filmach z tego cyklu. Polub także mojego Facebooka, facebook kropka com ukośnik artur kosiński kropka p l, a także zasubskrybuj mój kanał na YouTubie, a będziesz otrzymywał powiadomienia o nowych filmach. Tymczasem dziękuję Ci serdecznie za uwagę i do usłyszenia już w kolejnym filmie, w którym opowiem Ci o tym, w jaki sposób możesz kupić stronę internetową za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli za bardzo niską kwotę. Liczę, że ten temat Cię zaciekawi i dlatego do usłyszenia już za kilka dni.